Pamiętam takie zdarzenie z nowicjatu, kiedy przez cały rok modliliśmy się przed tak zwanym obrazem Matki Bożej Nowicjackiej, czyli takiego obrazu, gdzie Matka Boża trzyma pod swoim płaszczem z jednej strony braci, z drugiej strony siostry. Zdaje się, że na tym obrazie są tylko bracia. Ale pod tym obrazem modliłem się przez cały nowicjat i pod koniec tego czasu w nowicjacie miałem takie wrażenie, że nikt mnie nie słucha. I po jakimś czasie, kiedy już był koniec, mieliśmy składać śluby, pierwsze śluby w zakonie, zauważyłem po całym roku, że Maryja ma odsłonięte jedno ucho. Dla mnie to była taka oznaka, że nie zawsze muszę wiedzieć, nie zawsze muszę rozumieć od razu i że nawet jeżeli mi się coś wydaje, to niekoniecznie musi być to słuszne. Niejednokrotnie tak samo mam ze Słowem Bożym, że słucham jakiegoś Słowa Bożego i nie rozumiem go. Dopiero po jakimś czasie przychodzi zrozumienie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj w niedzielę, w której słyszymy Ewangelię o tym, że Jezus jest w trakcie podróży, pielgrzymki do Jerozolimy i kiedy wracają, gubi się, kiedy wracają, cała rodzina wraca, gubi się. I Maryja z Józefem zaczynają go szukać i znajdują go dopiero w świątyni jerozolimskiej pośród uczonych w piśmie. Jezus tam wykłada, spotykają się z nim i mówią do niego z wyrzutem, przypominają mu o synowskim posłuszeństwie. Wtedy Jezus wskazuje im na posłuszeństwo wobec, synowskie posłuszeństwo, ale wobec swojego Ojca, który jest w niebie. I tam jest takie ładne dopisane zdanie, że oni nie rozumieli tego, co im powiedział, a Jezus poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im posłuszny, poddany. Natomiast matka jego zachowywała wszystkie wiernie te sprawy w swoim sercu. I się okazuje, że dopiero Maryja zrozumiała to, co Jezus jej powiedział i to całe wydarzenie po 20 latach. Czasami jest tak, że słyszysz jakieś słowo. Czasami jest tak, że nie rozumiesz tego słowa. Może jest tak, że słowo, które dzisiaj ci się objawia, jest przygotowane dla ciebie, ale dopiero na za 20 lat. Dlatego warto je zachowywać w swoim sercu, gromadzić jak jakiś dobry skarb, bo nie wiesz nawet, kiedy to słowo może wypełnić się w twoim życiu. Dzisiejsza Ewangelia dla mnie, mam nadzieję, że też dla ciebie, stanie się taką dobrą zachętą, że nawet jeżeli nie rozumiem słowa, nie potrafię go odczytać, to zachowam je w swoim sercu na przyszłość. I niech stanie się dla mnie skarbem i wtedy objawi swoją chwałę i swoją moc, kiedy może będzie mi potrzebne, kiedy będę na jakimś zakręcie mojego życia i wtedy to słowo przyjdzie mi z pomocą.
Niech słowo Jezusa nas prowadzi, niech w nas się zachowuje i niech objawia swoją chwałę wtedy, kiedy rzeczywiście będzie nam ono potrzebne.